O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd. O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd. Każdego dnia ciągle w mej głowie myślami jestem z tobą, nie chcę zmieniać się dla ciebie, ale ja wiem, że inaczej nie będzie nas, nie będzie nas. O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd. O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd. Dajesz mi dużo więcej niż ktokolwiek by miał dać. Zrobię wszystko, dam ci cały świat. O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd. O tobie myślę wciąż, siedzisz w mej głowie. Nikt już nie pomoże zrozumieć mój błąd.